W poniedziałek tutaj klasa pierwsza przeprowadziła lekcję dotyczącą bezpieczeństwa i efektywności depozytów bankowych. Dzisiaj przed nami drugie ważne zadanie. Bym chciał tutaj coś nowego, fajnego, nowe doświadczenie zdobywacie, czyli debata na temat, y, y, czy konto internetowe jest zagrożeniem dla waszych finansów osobistych. Mam nadzieję, że przygotowane przez nas argumenty tutaj przekonają tutaj wszystkich tutaj słuchaczy do jednej słusznej tezy, która tutaj y, zostanie tutaj postawiona.
W Polsce według danych Głównego Urzędu Statystycznego w dwa tysiące dwudziestym roku ponad dziewięćdziesiąt procent gospodarstw domowych posiadało dostęp do internetu. Z kolei w ostatnim roku przybyło ponad pół miliona użytkowników bankowości internetowej.
Bardzo dziękuję tutaj Waszym koleżankom za przedstawienie y, takiego wdrożenia do dyskusji, takiego kontekstu, który pozwoli nam lepiej zapoczątkować debatę. Za chwilkę przedstawię regulamin debaty. Tak? Jeszcze jest teraz chwileczka na to, aby y, zaczerpnąć łyka wody dla uczestników, y, czyli małą przerwę techniczną robimy i już za chwileczkę wdrażamy się we właściwą debatę. Debatę rozpoczyna kapitan strony propozycji. Ma on maksymalnie trzy minuty na inwokację oraz przedstawienie argumentacji.
Także szanowna pani marszałek, szanowni eksperci, szanowna publiczności, szanowni oponenci. Jest mi niezmiernie miło być liderem tutaj grupy propozycji, która będzie udowadniać i mam nadzieję, że udowodni, że konta bankowe niosą zagrożenie dla finansów osobistych.
Będziemy starać się udowodnić, że, że wszystkie zagrożenia, jakie są, jakie płyną, rzekomo płyną z posiadania konta internetowego, nie są winą idei konta bankowego, tylko pochodzą z w ogóle innego źródła, na które nie patrzymy.
To tak, w dzisiejszych czasach y, większość osób posiada konto bankowe, z czym idzie kartę płatniczą, y, lecz nie zdają sobie oni sprawy z tego, jakie to są zagrożenia, co za tym idzie. Wiem to sam z własnej autopsji, ponieważ ja sam nie wierzyłem, że mogłem zostać okradziony, a stało się to. I to niekoniecznie ze strony bankowej, lecz z wielkiego koncernu Microsoft.
W takim razie chciałbym opowiedzieć swoją historię z, z mojego życia odnoszącą się do zachowywania danych karty przez duże korporacje, takie jak Netflix czy Amazon. Jako przykład opowiem swoją historię. Zakupiłem Netflixa ze, sw- ze swojej karty, podając tam wszystkie dane i po miesiącu, po upływie abonamentu usunąłem ją, ją jako płatność. Po upływie znów abonamentu Netflix sam podłączył moją kartę, mimo że dostałem zapewnienie, że dane mojej karty zostały usunięte w stu procentach.
Przede wszystkim cieszę się, że mogłam tutaj z, ze strony widowni tą debatę zobaczyć, ze strony naszych rówieśników przeprowadzoną. Wyniosłam z niej wiele potrzebnej wiedzy, między innymi fakt, że tak naprawdę mimo ciągle narastającej liczby przestępstw, przestępstw internetowych właśnie dotyczących bankowości, tak naprawdę praktycznie wszystkie są powodowane przez naszą nieuwagę, a nie przez fakt samego posiadania i korzystania z konta bankowego w internecie.
Bardzo się cieszę, że miałem przyjemność wziąć udział ze strony widowni w takiej debacie. Z tej debaty wyniosłem to, że zmieniłem swoje zdanie na temat płatności. Zawsze wolałem płatność gotówką. Teraz zrozumiałem, że strata gotówki jest zdecydowanie bardziej łatwa, ponieważ zawsze kartę można zablokować, a gotówkę się gubi od razu.
Wszystkim.
Dziękuję.
Dziękuję, że mogłam brać udział w tej debacie. Po stronie widowni wyglądało to całkiem inaczej i można było tak wizualnie spojrzeć na jedną, jak i drugą stronę. Uważam, że płatność poprzez konta bankowe jest naprawdę opłacalna.
Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na warsztaty pod nazwą Laboratorium Autentyczności Pieniądza.